Jestem Agnieszka Wlezień, główny trener zespołu Woltaż. Istniejemy od 2003 roku. Na naszym koncie wiele sukcesów na rangi krajowej oraz międzynarodowej. Wielokrotnie reprezentowałyśmy nasz kraj na zawodach międzynarodowych i w tym roku uzyskałyśmy nominację na Mistrzostwa Europy, które odbędą się w 2022 roku na początku lipca. Dziewczynki bardzo ciężko trenują i bardzo chcemy wziąć udział w tych zawodach rangi międzynarodowej, ale jak zwykle na naszej przeszkodzie stają fundusze, więc zwracamy się z serdeczną prośbą do wszystkich ludzi o dobrym sercu o wsparcie naszej grupy i pomoc w wyjeździe na Mistrzostwa Europy do Grecji.